Witam serdecznie. Nazywam się Ewa i jestem fizjoterapeutą. Zaprezentuję zestaw kilku ćwiczeń z wykorzystaniem piłki, które pozwolą Państwu skutecznie wzmocnić poszczególne grupy mięśni oraz rozwinąć równowagę i koordynację ruchową. Pierwszą propozycją będzie ćwiczenie wzmacniające mięśnie brzucha, a w szczególności mięśnie skośne. Z pozycji siadu na piłce przechodzimy do pozycji, w której nasza głowa, szyja i barki będą podparte na piłce. Biodra unosimy wysoko do góry, napinając mocno mięśnie pośladków. Ramiona wysuwamy przed siebie i składamy dłonie. W tej pozycji przetaczamy się na piłce raz na lewy bark, raz na prawy. Aby uniknąć upadków, musimy pamiętać, aby piłka w trakcie naszego ruchu przetaczała się przeciwnie do naszego kierunku ruchu. I wracamy z powrotem do siadu. Kolejne ćwiczenie będzie wzmacniało mięśnie obręczy barkowej, ramion oraz klatki piersiowej. Wchodzimy na piłeczkę tak, żeby znalazła się ona na wysokości naszych bioder, kolan bądź kostek, w zależności od siły i wytrzymałości. Dłonie ustawiamy na szerokości barków, a łokcie kierujemy na zewnątrz. Pamiętając, by zachować tak zwany silny tułów, napinamy mocno mięśnie brzucha oraz pośladków, co pozwoli nam ustabilizować odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Uginamy łokcie i zbliżamy klatkę piersiową do ziemi, a następnie prostujemy ramiona. W tym ćwiczeniu wydech wykonujemy uginając ramiona, wdech natomiast prostując. I wracamy do pozycji wyjściowej. Ostatnie ćwiczenie będzie wzmacniało mięśnie stabilizujące odcinek lędźwiowy oraz mięśnie pośladków. Przechodzimy na piłeczce do pozycji, w której znajduje się ona pod naszymi biodrami i uginamy łokcie, odpierając się na przedramionach. Nogi napinamy w ten sposób, by znalazły się one w przedłużeniu linii naszego ciała. Pogłębiając napięcie mięśni pośladków, wyrzucamy nogi jeszcze wyżej w górę, pamiętając, aby nie opuszczać ich poniżej poziomu, w którym znajdują się one w przedłużeniu linii naszego tułowia. I wracamy do pozycji wyjściowej.